Dzień dobry, Hotel Indigo Kraków Old Town, Kuba przy telefonie, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, dodzwoniłam się do hotelu w Krakowie.
Tego nie grali.
Tak, tak.
pięć złotych.
Yy, proszę pana, czy ja bym mogła sobie zarezerwować hotel?
Ukrainka robi kebaba oraz lody na zapleczu, Turas całuje się z kolegami turasami, wszędzie te Ukrainki, które tylko czekają, aż ktoś im zakupy zrobi za darmo, ale
E, a na kiedy?
Yy, to będzie drugiego kwietnia, dzień po Prima Aprilis.
ten kraj robi się pojebany, Ukrainki szukają kasy, jedynki czat.
Wie pani co, tylko jeżeli spełnia pani wymogi restrykcyjne,
Ja, ja spełniam restrykcyjne wymogi.
które są... E, ma pani jakieś zaświadczenie, będzie miała od lekarza, albo jest pani jakąś e, osobą z listy, która e, została wpisana w rozporządzenie?
Yy, ja jadę, ja jadę, ja jadę się leczyć, bo mu mam zabieg w Krakowie, do lekarza jadę, bo mi paznokieć się wrósł.
Mhm. A będzie miała pani zaświadczenie od lekarza?
Pa, paznokieć mi się wrósł w skórę i mnie napierdala. Ja muszę być w, w Krakowie drugiego kwietnia. Będę miała zaświadczenie od lekarza, bo mnie ten paznokieć doprowadza do szału.
Do...
Mam dużą ranę.
Dobrze. To u nas można za dwieście pięćdziesiąt złotych nocleg zarezerwować.
Yy, I wtedy jak to wygląda? Bo ja będę musiała dwa dni leżeć w łóżku, bo nie będę miała paznokcia. Bo to jest u stopy.
No.
Kojarzy pan yy, taki zabieg na stopę?
Tak, tak.
No, to boli strasznie.
Normalnie przyjeżdża pani do, do, do hotelu i melduje się pani u nas.
Yy, dobrze, a znajdzie się jakiś yy, pan albo pani, która by mi yy, palca po operacji by, by smarowała kremem?
Nie, raczej nie ma szans.
A pan?
Raczej to trzeba pie-, pie-, pielęgniarkę trzeba sobie...
A, a, a jak ja dopłacę, pan by mi nie mógł yy, wymienić opatrunku?
No niestety nie.
Mhm. No dobrze, ile to mnie wyniesie?
dwieście pięćdziesiąt złotych za noc może być.
Yy, dobrze, i co ja bym miała w tej cenie?
Nocleg i śniadanie.
Ale co w tym noclegu jest?
Łóżko.
Ale no tylko łóżko.
No tak.
Łazienka jakaś coś, wanna z prysznic.
Tak, łazienka oczywiście jest. Oczywiście jest w każdym pokoju łazienka, telewizor.
Wa- ale wanna czy prysznic?
Prysznic i wanna, co pani będzie chciała.
Ja bym poprosiła wannę.
I wanna i prysznic może być.
Wannę ja bym poprosiła.
Nie, nie ma problemu.
A czemu pan tak dmucha mi na złość do słuchawki?
Coś chyba zdaje się pani.
Nie, bo mnie aż ucho już boli, pan dmucha.
Może jakieś zakłócenia są drobne.
Ale aż mnie ucho boli, panie. Niech pan nie dmucha.
Staram się nie dmuchać.
No, to co?
Czy,
Halo!
Tak, tak, halo? Czyli mam założyć rezerwację, rozumiem, tak?
Ta, ała, kurwa, jak pan dmucha, ała!
Na jakie imię i nazwisko?
Moje ucho, no niech pan nie dmucha, no bo boli. No i chuj.
Nieźle ty.